Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Komputronik. Dzięki temu możemy wykonać kolejny ciekawy zestaw. A tamten to uczestnik ostatniego odcinka bardzo taniego zestawu gamingowego. A dziś zajmiemy się czymś ze średniej półki. Już teraz możecie zajrzeć do opisu, gdzie znajduje się cały koszyk, który jest na bieżąco aktualizowany, więc jeżeli nawet jakaś część będzie się różnić od tego, co pokazuję dzisiaj na odcinku, to wiedzcie, że została zaktualizowana, żeby być dopasowana do dzisiejszych aktualnie panujących trendów. Zacznijmy od płyty głównej. To Asus TUF Gaming B siedemset sześćdziesiąt Plus Wi-Fi D cztery. Może was dziwić fakt dobrania akurat tej płyty. Dlaczego dzisiaj wybieramy płytę na D D R cztery? Ano chodzi przede wszystkim o cięcie kosztów i zbudowanie jak najbardziej opłacalnego na ten moment zestawu. I tak samo <laughs> może was zdziwić dobór procesora. <laughs> Czekaj jeszcze raz. I, i tak samo może was zdziwić dobór procesora. Wyglądało, jakbym się zaciął i czekał, aż spadnie coś tam, nie? Mam nadzieję, że wy się nie zaśmiejecie, że mamy tutaj i pięć dwanaście tysięcy sześćset K F. Myśleliśmy o czternastej generacji czternaście tysięcy pięćset. W grach będzie tak samo wydajna, a możemy trochę zaoszczędzić. Jednostka. Jednostka będzie wydajna. Montaż standardowo. Szukam trójkąta. Chyba no siedzi. No siedzi. <laughs> Przepraszam. <laughs> Teraz to pewnie gdzieś wykleisz, kogoś wyślesz. Bo tam się nagrywa też.
Trzy, cztery. No przestań!
<laughs> Podobnie będzie z ramem. Wybieramy D D R cztery trzydzieści dwa gigabajty trzy tysiące sześćset megaherców. Coś, co jest sprawdzone, przetestowane i działa. Takie Viperki D D R cztery są po prostu tańsze i dobrze będą współgrać z tym procesorem, a przede wszystkim w gamingu będziemy uzyskiwać takie same F P S. Taniej. Mniej dolara za F P S-a. Podobnie będzie z dyskiem. Mamy tutaj Lexar N M sześćset dwadzieścia dysk na P C I Express generacji trzeciej. Jak chciałeś zrobić tak samo ładne przejście jak z ramami, to musisz poczekać.
No chciałem.
Patrz w ogóle, jaką ładną ma kolorystykę ten dysk.
Już widzieliśmy go pięć razy.
Ale za każdym razem cieszy tak samo oko. Dysk zamontowany. W przypadku tego procesora i ze względu na to, że chcemy zrobić jak najbardziej budżetowy zestaw, rezygnujemy z I O i lecimy po chłodzenie powietrzne. I nie sugerujcie się tym, że tu jest dual fan, bo zainstalujemy jeden wentylator, więc będzie Fortis pięć, a nie Fortis pięć dual fan. To nie to. To nie to. <laughs> Pa, jakie piękne, śliczne chłodzonko i nie zajmuje tak dużo miejsca. Zamontujemy jeden wentylator, tylko musimy znaleźć akcesoria do tego, żeby to zamontować. Nie wiem, już kiedyś o tym wspominałem. Ty, a w wersji pojedynczej jest sto czterdzieści czy sto dwadzieścia? Oznaczcie, o kogo chodzi. A teraz pora na coś, co będzie stanowić o ogólnym wyglądzie komputera. I możecie się zdziwić, co to jest za model i co to jest za firma. Otóż niezbyt popularna, jeżeli chodzi o obudowy, firma Modecom z modelem Mistral A R G B Flow. Sam będę mieć z nią pierwszy raz do czynienia, bo nawet nie zdawałem sobie sprawy, że taki model istnieje, ale od razu możemy zaobserwować, jak ona wygląda. Nie jest to design, który jest symetryczny, tylko tutaj mamy żłobienia, zdobienia z jednej strony, natomiast z drugiej jest oczywiście szkiełko, żeby móc polecać innym spojrzeć sobie na podbiórko. To, co jednak wydawać się może ciekawe, to ta mała wajcha w tym miejscu. Ma napis door, czyli jak tą klikniemy, to co się stanie?
Zapomniałem. Jak klikniemy, to możemy komuś pokazać całe wnętrze naszego komputera bez filtru z szyby. No, pochwal się, pochwal się, co zrobiłeś.
No da się też pozbyć guzika.
No ale czekaj, jak, jak, jak ty to wyciągnąłeś? Ty to wyplułeś tędy? Pa, no tak. Możecie kliknąć, żeby otworzyć sobie drzwi, ale jak popchniecie zbyt mocno, to możecie wyciągnąć ten <laughs> guzik. Wiesz, najważniejsze jest to, że da się go z powrotem schować i uważam to za fajną opcję, bo dzięki temu szybka wchodzi nam tutaj na płasko z obudową, więc mamy ją chronioną za pomocą troszeczkę metalu. Ja dzisiaj mam problem z polskim. Chyba przy każdym składaniu komputera zaczynam gadać jak taki potłuczony. So, what do you think about this ziemniak? A przy okazji tą szybkę możemy zdjąć i bezpiecznie zająć się budowaniem tego, co ma się znaleźć w środku. W ogóle zobaczcie, jak ta obudowa ma fajnie opisane wielkości, co nam się zmieści. Na przykład jeżeli chodzi o wielkość karty graficznej, z czym czasami są problemy. A oprócz tego mamy cztery wentylatory A R G B i każdy ma sto czterdzieści milimetrów, co też jest niecodziennym zjawiskiem, jakie pojawia się w świecie obudów, zwłaszcza z tego segmentu cenowego. Albo popatrzcie na górę. Mamy tutaj filtr przeciwkurzowy, który możemy z łatwością zdjąć, bo jest na magnesikach, więc nam nie będzie wpadać syf, jeżeli będziemy zaciągać tamtędy powietrze. A z przodu możemy zdjąć. I tutaj też mamy uszczelkę po bokach, a filtr jest zrobiony z siatki metalowej. Co? Powiem ci, ciekawy model. A jeszcze ciekawszy będzie z wypełnieniem. To też wsadźmy do niego co nieco. Zapomniałem, że to jest na magnes. <laughs> Złapałem i poleciało. Dobra jest ta kamera w sumie. I w założonym budżecie pięć i pół tysiąca udało nam się zmieścić dodatkowo Nvidia GeForce R T X cztery tysiące siedemdziesiąt. Uderz w stół, a nożyce się odezwą. W tym przypadku to się odezwało. I zobacz, jak ta karta ładnie wygląda. Ona jest trochę taka piano black, ale nie do końca. I to jest w niej fajne. Wyciągnięcie tej karty oczywiście było nam potrzebne, żeby zobaczyć, jakiego typu konektor jest nam potrzebny, żeby zasilić tą kartę graficzną. Tutaj jest P C osiem razy E. Pauza. <laughs> Mati, od, odłóż to. Odłóż to, bo będzie, dostaniemy bana za promowanie. To jest długopis, ale YouTube ma bardzo sztywne wytyczne, jeżeli chodzi o to, co się pojawia. Jako ciekawostka powiem wam, wrzuciłem kiedyś posta razem z Paszą. Tam była replika A W P z Dragon Lorem, jeżeli chodzi o skina. I dostałem bana na Instagramie na tego posta i mi ograniczyło wszystkie zasięgi. Wszystko wycięło, dlatego tego wam nie mogę pokazać, ale o, narzędzie celownicze mogę wam pokazać. To jest długopis, ale w całości bym wam nie mógł. Taka jest poprawność inter- w internecie dzisiaj. A żeby trzymać się poprawności, jeżeli chodzi o składanie zestawu, no to poprawnie by było teraz wybrać jakiegoś rodzaju zasilacz. I Endorfy L pięć Bronze siedemset watów powinien być tutaj wystarczający. I dobrze wiemy, że to są te zasilacze, które się nie psują, które działają i które są w atrakcyjnej cenie. A o to nam chodzi. Zbudować jak najbardziej wydajną jednostkę za jak najniższą cenę w odpowiednim przedziale cenowym. W tym przypadku jest to komputer ze średniej półki. Skurczybyki.
Aaaa! Kurczę, jak lubię tak wkładać. Włożyłem. <laughs> Niektóre dowcipy nie nadają się, żeby teraz powiedzieć. A ty powiedz mi, czy ja jestem głupi?
Tak.
Albo jestem zaspany, odkręciłem te dwie śrubki, ale tego nie zdejmę, bo te są poprzykręcane, nie?
No.
To jak ja mam tego śledzia teraz wyciągnąć? Złap jedną chociaż. Też mi się wierzyć nie chce, że to tak jest zamontowane. Czaisz? No ale tak to jest zamontowane.
No. Nonsens jak sam, nie wiem co.
Miałem wrażenie, że jestem po prostu bardzo zaspany, ale zobaczcie na to, jaki to jest dziwny sposób montażu. Jeżeli odkręcę śrubkę od śledzia i mogę tego śledzia jakoś na siłę gdzieś tam wypchnąć, no to i tak byłoby to problematyczne, żeby wsadzić tutaj kartę graficzną. Musiałem odkręcić wszystkie śrubki stąd, żeby to mocowanie pionowe na kartę graficzną, to jest fajne, że już na trzy sloty się tutaj mieści, musieliśmy to zdjąć, żeby mieć dostęp do wyciągnięcia śledzi. Teraz się tak zastanawiam i kminię i zastanawiam i myślę, czy była szansa, że w moim i w twoim myśleniu jest jakaś dziura, czy rzeczywiście, żeby wyciągnąć śledzia i zamontować kartę graficzną, to trzeba wykręcić absolutnie wszystkie śrubki z tej obudowy. Czy ty coś zauważyłeś mi teraz nie mówisz, żebym wyszedł na takiego <laughs> no patrzcie teraz, luźno śledzie i normalnie byśmy zakręcili te śrubki tutaj, żeby one się nie ruszały, podobnie jak karta graficzna, natomiast same śrubki nie przejdą główkami przez ten element obudowy. Co nam pozostaje? Jedynie ułożyć je w miarę tak, żeby było, wsadzić tutaj ten element, docisnąć i teraz te śledzie musimy uważać, żeby nam nie powypadały, bo będzie problem, żeby je ułożyć. Natomiast możemy je złapać tak, jak producent wcześniej je złapał, czyli po prostu przykręcić przez samą tą siatkę, kratkę. Nie do końca rozumiem i nie do końca jestem zwolennikiem tego rozwiązania, zwłaszcza jak ktoś czasami lubi sobie otworzyć w komputerze coś, wsadzić, coś wyciągnąć. Natomiast jeżeli chcesz zbudować taki zestaw bez wymieniania czegokolwiek, no to myślę, że raz odkręcić, raz przykręcić nie będzie problemu, zwłaszcza że obudowa zapowiada się ciekawie. Po niedługim czasie możemy pierwszy raz kliknąć i zobaczyć, jak komputer wstępnie będzie się prezentować, bo oczywiście wszystkie jego możliwości przetestujemy dopiero w momencie, kiedy tutaj pojawią się okna. Ty, Mati, idź porób sobie fajne, ciekawe rzeczy, ja zajmę się instalacją wszystkiego i zobaczymy się po testach. Zainstalowałem wszystko, poustawiałem, pokonfigurowałem i jesteśmy w momencie, w którym mogę wam przedstawić wyniki, jakie ten komputer osiąga. A są one całkiem niezłe. W Cinebenchie R dwadzieścia trzy szesnaście tysięcy punktów na multi i na singlu tysiąc osiemset. Final Fantasy piętnaście też elegancko widzicie wszystkie wyniki. trzy D Mark Time Spy Extreme. No i przejdźmy też do gamingu. Standardowo Shadow of the Tomb Raider, Far Cry sześć tak samo, mamy Borderlandsa trójkę oraz Cyberpunka. Teraz pytanie, jak ten komputer wypada w porównaniu do tego, czyli najtańszego gamingowego, jaki budowaliśmy dość niedawno i który okazał się być dość sporym hitem, bo rzeczywiście za relatywnie niewielkie pieniądze możemy zrobić komputer, na którym jesteśmy w stanie pograć. Tylko tak, tam komputer kosztował jakieś dwa tysiące z kawałkiem, natomiast tutaj mamy konstrukcję za pięć i pół tysiąca, czyli ponad dwa razy droższą. Czy zyskujemy dwukrotnie Dwa razy więcej pieniędzy, dwa razy więcej F P S-ów? Patrzę na swoje wyliczenia i już mogę wam odpowiedzieć. Otóż nie. Jeżeli chodzi o syntetyczne benchmarki, to mamy takie procentowe przyrosty. Czyli można zauważyć, że czasami jest to dwukrotnie większa wydajność, niekoniecznie tyle większa, ile więcej kosztuje taki zestaw. Tylko, tylko trzeba pamiętać, że to są syntetyczne benchmarki. A jak to wygląda w rzeczywistości, czyli jak to palimy jakieś tytuły? Przede wszystkim tutaj jesteśmy w stanie zauważyć, że wraz ze wzrostem rozdzielczości, no to cztery tysiące siedemdziesiąt radzi sobie świetnie i możecie zobaczyć, że czasami te przyrosty są ogromne. Po prostu w końcu da się zagrać w to cztery K na takich presetach, na których wszystko sobie testowałem, więc ładnie, elegancko wszystko działa. Ale niektórzy mogą zadać pytanie, a co z grami e-sportowymi? Otóż wraz z nową wersją Counter-Strike'a mogliście zauważyć pewne braki. Na przykład brak F P S benchmarka, który był idealnym moim zdaniem narzędziem i bardzo prostym, który pozwalał pokazać, jak się zmieniają F P S-y w grze. No to trzeba było temu w jakiś sposób zaradzić. Tu też wymyśliłem sobie na razie taki podstawowy sposób mojego testowania, czyli ustawiłem wszystko na takie same parametry, jak zazwyczaj ustawiam, czyli na dość wysokie parametry, żeby to wysoko było. I po takich ustawieniach zagrałem zarówno na droższym i na tańszym zestawie, mocniejszym i słabszym. Porównałem, jak wygląda rozrywka na trzech minutach grania na Dedaście dwójce grania w deathmatcha. Wiem, że to nie jest nic bardzo wysokich lotów, nie ma tam latających granatów na przykład, co jest problematyczne, ale chciałem zrobić jakiś taki prosty, uproszczony test pomiędzy dwoma komputerami i udało się uzyskać wyniki, które różnią się od siebie. Tak jak na jednym mieliśmy okolice stu czterdziestu F P S-ów, na drugim mieliśmy ponad dwieście F P S-ów, czyli różnica jest zauważalna i należałoby te wyniki jeszcze troszeczkę obniżyć, jakbyśmy dorzucili do tego smoki wielu graczy w jednym miejscu. Ale myślę, że jeszcze poprawię swoją metodologię, jak powinno się esportowe tytuły sprawdzać i myślę, że dorzucę to do testów, no bo warto jest po prostu, żeby mieć jakiś sposób. Pamiętajcie, że w tej serii staramy się zrobić jak najbardziej wydajne maszyny do konkretnej kwoty, bo owszem, można by było dobrać bardziej fikuśną obudowę, czy rzeczy, które by bardziej do siebie pasowały. Jeszcze w ogóle te drzwiczki otworzę, żeby ładniej można było zaglądnąć do środka. Środek też nie jest do końca oświetlony, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby dorzucić jakieś dodatkowe paski, które by oświetliły to, coś znajduje się w środku. Ewentualnie można chłodzenie wrzucić takie bardziej kolorowe niż tu. Tu jest kolorowe, więc to bez sensu. Zrymowałem. Ten system montażu w tej obudowie jest średni, ale za to obudowa ma bardzo dużo miejsca. I zdecydowanie ten komputer będzie bardziej przyszłościowy, z możliwościami większego rozbudowania przede wszystkim. Dłużej nam posłuży. Ale nie oznacza to, że jeżeli wybierzemy tańszą wersję, to nie będziemy w stanie pograć, bo sami widzieliście po wynikach, że dzisiaj nawet dość tanie albo bardzo tanie zestawy komputerowe są w stanie sobie dość mocno poradzić, jeżeli chodzi o wiele tytułów, no bo prawda jest taka, że producenci gier chcą jak najbardziej dostarczyć jak najwięcej rozrywki osobom z różnymi sprzętami, z różnym budżetem, więc starają się optymalizować na tyle te tytuły, żeby działały absolutnie na wszystkim. No i dzięki temu, albo przez to, zależy kto na to jak spojrzy, Bo przez to nie mamy aż tak szybkiego wzrostu, jeżeli chodzi o jakość na przykład grafiki, a z drugiej strony może więcej osób się cieszyć i bawić, nie ma takiego dużego przeskoku pomiędzy generacjami. Jest, mam wrażenie, taki troszeczkę luźniejszy, spokojniejszy niż było to. To teraz moje pytanie do Was jest następujące. Do jakiej kwoty chcielibyście kolejny z tej serii trzeci najdroższy komputer? Zastanawiałem się, czy okolice na przykład dziesięć tysięcy i w tej kwocie zrobić jak najbardziej optymalny i wydajny sprzęt, który zarazem by dość ciekawie wyglądał, bo już w takiej cenie można sobie pozwolić na więcej. Dawajcie znać na dole w komentarzach. Jestem ciekaw tego, co wy macie do powiedzenia. A tak poza tym, no to wyszła niezła potwór maszyna, jak to Tiwol lubi mówić. Tak czy siak, dwa inne komputery, które warto zobaczyć. Jest miejsce na subskrybujkę. Czemu to się wszystko zgadza? Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.